Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale. Z tej strony oczywiście Żon Wojciech, a to jest, moi drodzy, cóż, przegląd karnetu bojowego sezonu drugiego do gry Call of Duty Black Ops sześć. Dzisiaj, kiedy to nagrywam, jest dwudziestego piątego lutego, a sam sezon wyszedł dwudziestego ósmego stycznia, także prawie miesiąc temu. A całkiem niedawno, ponieważ cztery dni temu, czyli dwudziestego, tfu, wróć, pięć dni temu, dwudziestego lutego, e, wys-, nastąpiło przeładowanie sezonu drugiego, w którym też trochę rzeczy zostało dodanych. Ale dzisiaj tylko i wyłącznie zajmujemy się karnetem bojowym. Karnetem bojowym, który chociaż trochę pewnie widzieliście. I no i co my tutaj mamy? Zacznijmy oczywiście od czarnej komórki. Na start mamy premię do P D dziesięć procent, e, tysiąc sto punktów kod. Mamy schemat na, e, Jackala P D W, e, odłamek kości, który wygląda całkiem nieźle. Czekaj. Więc uważam, że jest całkiem ładnie zrobiony. Następnie mamy wykończenie kieł Ogara. Dalej mamy kolejny schemat. Tym, e, jest to A M R Mod cztery o nazwie Czarny Dym na Barretta M osiemdziesiąt dwa, który też wygląda całkiem nieźle, muszę po-, powiedzieć, nawet bardziej, bardziej niż nieźle, całkiem odlotowo wręcz. Naprawdę dość ładnie zaprojektowany. Oczywiście tak klanu i, i operatora, e, Vortex, który ma jakieś tam dwie katany <clears throat> na plecach. Następnie z natychmiastowego odblokowania, no to mamy oczywiście, e, dziesięć procent premii do, e, karnetu, emotka kwestia umiejętności, nawet może być. <clears throat> Mamy dwie gumy podział zysków, schemat na X M cztery wspólny los, który no tak <clears throat> w tej stylistyce czarno-fioletowej prezentuje się, czy też właściwie szmaragdowej chyba, całkiem ładnie. E, naklejka na broń blizny <clears throat> i mamy e, operatora Nocturne oraz e, w wersji czarnej komórki. No tutaj uważam, że czarna komórka trochę gorzej wygląda, ale e, jakiś tam swój klimat posiada. I te dalej mamy emblemat cieniem, żeton P D broni na dwie godziny, tfu, wróć na godzinę, wizytówka atakuj szybko. Co my tu mamy? Jakiegoś ninja z kataną? Chyba kataną. Schemat na karabin e, SWAT pięć pięćdziesiąt sześć fioletowy rytm. Fioletowy rytm. No, też jest niczego sobie, też całkiem ładnie wygląda. Mm. Talizman doskonała praktyka. Wykończenie szybkie ruchy. Dobra. <clears throat> Następnie mamy schemat na A K siedemdziesiąt cztery zjadliwość. Co on ma przy sobie? Jakieś takie fioletowe... To są sznurki? Nie wiem, ale wygląda ładnie. I tutaj w wersji e, czarnej komórki. No akurat czarna ko-, komórka te, tak z takim pancerzem. No, ca-, nieźle się to prezentuje. Dobra. Dalej mamy sto punktów kod, spray amputacja, na, co to jest? Malowanie na Semtex, improwizacja, ok. Naklejka na broń zabójcza zabawa, aha, to jest L T pięćdziesiąt trzy Kazimir, talizman krótki ląd, schemat Saug, jednego mniej. No nawet ładnie to wygląda. Dalej mamy żeton P D na godzinę podwójnych. <clears throat> Mamy tutaj strój dla Rosji, dymiąca lufa. I w wersji czarnej komórki, no tutaj zdecydowanie czarna komórka wygrywa. <clears throat> Następnie siatka celownicza w sam środek. Emotka luzik.
Okej. Naklejka pęknięta czaszka. Znaczy ja tutaj widzę bardziej liść. No ale może ślepy jestem. <clears throat> Tfu, liść, jakiś kwiat, a nie liść. Chociaż liście też. Kwiaty mają liście. Spray kwiat na wietrze. Ja bym to powiedział, że to bardziej jest drzewo. Żeton P D na czterdzieści pięć minut do broni. Emblemat rozkwit i ostrze. Broń Feng osiemdziesiąt dwa. To, to już Wam pokazywałem. Wizytówka demoniczna moc. Emblemat Warkot. Mamy schemat na S W D zaoranie mózgu. Czyli pewnie używa zgnilizny mózgu w trybie zombie, jak nic. Musi tego używać, bo jak nie, no to nie. <laughs> Całkiem ok. sto punktów kod, dwie gumy potęga, M, duża nalepka potężny smok, schemat na G S czterdzieści pięć rozbłysk słońca. Też ładnie to wygląda, ładnie się prezentuje. Dalej mamy strój dla marszala Królotwórca. Może być. I w wersji czarnej komórki mamy pancerz taki samurajski, czy też właściwie japoński. Dobra, dalej mamy wykończenie trzysta sześćdziesiąt. Ok. Żeton podwójnych P D broni na pół godziny, plus duża nalepka Święta Trójca. Spray porażenie. Znaczy ja tutaj widzę przekreśloną czaszkę, ale niech im będzie. <clears throat> Wizytówka łuskowa więź, więź, dwa węże. Schemat na krikce srebrne kły. A to się prezentuje całkiem ładnie. Tak odświeżony. Dalej mamy ekran wczytywania upadły anioł. Chyba upadły szkielet, a nie anioł. Schemat na D M dziesięć chromowane skrzydło. Też no ładnie to się prezentuje, ładnie to wygląda. I tutaj w wersji czarnej komórki.
No też, jako czarna komórka też ma, też ma swój klimat. Też ładnie to wygląda. Dobra, dalej sto punktów kod. Schemat na nóż rozejm, to nawet nie będę patrzył. Naklejka zadźgajmy coś. Mundur dla Bajana zawi-, zawinięty, właściwie strój bardziej. <clears throat> Żeton czterdzieści pięć minut podwójnych P D. Spray przebicie. P P trzy czterdzieści jeden to Wam pokazywałem. Wizytówka wykurzenie. Talizman shuriken. Dodatek pod lufą kusza. Żeton P D na czterdzieści pięć minut. Schemat na X M G trasa. Tak to się prezentuje, tak to wygląda. No całkiem ładnie. A, a, ale trochę ten żółty, mam wrażenie, nie pasuje. Trochę, może nie tyle co żółty, ten złoty. Trochę nie, nie pasuje, ale to może tylko, nie wiem. Jakby to był srebrny, to może jeszcze, ale ten... Nie wiem. sto punktów kod, dwie gumy Kwaknarok, e, mundur dla Grey toksykogenna i w wersji czarnej komórki. No tutaj chyba cza-, jeden i drugi wygląda naprawdę dobrze. <clears throat> Dalej mamy schemat na dziewięć milimetrów P M, obalacz tronu. Tutaj tłumik, który trochę przypomina taki granat. Też ładnie to wygląda. Emblemat nie odpuszczaj. Duża nalepka w pełnej gotowości. Spray gaz, gazownik. Kolejny schemat na A M R Mody cztery detronizacja. Czyli schemat na Barretta M osiemdziesiąt dwa, który też wygląda całkiem nieźle. No, ma to swój urok. <clears throat> Siatka, lekki dotyk, nowa broń, Cypher to Wam pokazywałem. Kolejny schemat na Tanto dwadzieścia dwa zacieniony. Też wygląda całkiem nieźle. Ładnie się to prezentuje. Tak minimalistycznie ten fioletowy wokół ta-, tego srebrno-czarnej po-, powłoki. Bardzo ładnie. Żeton podwójnych P D na godzinę. Schemat do wiertarki, cienisty udar, to pomińmy to milczeniem. sto punktów kod i dwie gumy opcja zapasowa. Emotka zespół taneczny.
Dobra, idźmy dalej. E, spray Ostrze Śmierci. <clears throat> Co my tu mamy? Strój dla Stone'a. Tajna działalność. Całkiem strój, bardziej mundur. Ładnie się to prezentuje. I tutaj w wersji czarnej komórki. No to już wygląda kozacko. E, wizytówka Rzeź czeka. Żeton P D broni na pół godziny. Strój dla Kane'a, mistrz miecza. Wykończenie napęd rakietowy. <clears throat> Naklejka skupienie. Kolejny żeton podwójnych P D na pół godziny. Tutaj mamy schemat na Feng osiemdziesiąt dwa S to manszeta. No, ładnie to preze-, ładnie to wygląda. Taki bardziej szkarłat. Szkarłat i czerń w połączeniu ze srebrnem, ze srebrem. Ładnie, ładne to. I w wersji czarnej, e, komórki też również ładnie to wygląda. Zwłaszcza te, te takie złote wstawki ładnie wyglądają. Akurat w tym przypadku te złoto prezentuje się całkiem ładnie. <clears throat> Następnie emblemat Wola Wojownika, naklejka Niepokój, schemat na strzelbę Maelstrom, Burza Furii. Taki fioletowo-srebrny. Też ładnie to wygląda. Też się ładnie prezentuje. sto punktów kod, talizman, małe kunai, dwie gumy, trup, trupi łup, żeton P D na pół godziny, na schemat na Cyphera zero dziewięćdziesiąt jeden śmiertelny cios. Mm, ładna ta czerwień. Ładnie to wokół tych chwytów i magazynków i, ma i magazynka ładnie to wygląda. Bardzo. Podoba mnie się, takie minimalistyczne. I w wersji czarnej komórki e, również ładnie wygląda. Bardzo ładnie. Dobra, dalej spray wykręcenie. Emblemat czaszkowa sakwa. Ok. Schemat na Strider dwadzieścia dwa błyskawiczna łaska.
No też wygląda całkiem, całkiem. Talizman Woluta, sto punktów kod. Kolejny schemat na Goblina M K dwa, szeroki młot. Też taki srebrny. Ładne wykończenie ma. Ładnie. Dalej mamy mundur dla Toro, stan płynny. I w wersji czarnej komórki. To już czarna komórka moim zdaniem w tym wypadku wygląda lepiej. Dalej jest duża nalepka Uwieńczony Król. Żeton P D e, broni na godzinę. Schemat na P P dziewięćset dziewiętnaście Bagno, który też prezentuje się całkiem ładnie. Całkiem, no, przyzwoicie. Mundur dla West Point Bagienna Zjawa. Ekran wczytywania Bagiennik. sto punktów kod. Dwie gumy zmodyfikowany chaos. Schemat na strzelbę A S G osiemdziesiąt dziewięć Dusiciel, który wy-, no, wygląda to dość potężnie. I w wersji czarnej komórki to wygląda jeszcze bardziej potężnie niż poprzedni. Taka wersja ultra. Taki, taka uber potężna. Emotka wiesz, która godzina. Wizytówka dyscyplina i akcja. Naklejka elegancja w rozkwicie. Strój dla Weavera Partyzant. Żeton P D broni na godzinę. Schemat na P dwadzieścia jeden żelazna pięść. No, tak jak chociażby Goblin czy Krieg C. Też ta, w tym tonie utrzymany. Bardzo ładnie. sto punktów kod. Siatka celownicza lot. Schemat na P P czterdzieści jeden mroczna pustka. O, taki jak chociażby P dwadzieścia jeden, ale tutaj w tym przypadku widzę też zmienia kolory. I, i nie tylko zmienia kolory, ale też jakieś efekty <clears throat> się pojawiają dodatkowe. Ładnie to jest i w wersji czarnej komórki, która też no, swój urok na pewno posiada. I ostatnia, dwieście punktów kod, guma przerwa, emblemat Łuna Śmierci, czyli za ukończenie sezonu drugiego, wizytówka przyczajenie, również za ukończenie sezonu drugiego, wykończenie ostra passa, I mamy tutaj strój, tudzież mundur dla Nocturna Obsidian i w obuch. No tutaj bardziej taki pancerz rycerza, pancerz samuraja. Ale też ładnie to wygląda. Także moi drodzy, tak oto prezentuje się mm, karnet bojowy sezonu drugiego. Do jego końca na chwilę obecną pozostało dwadzieścia dwa dni, czyli prawie trzy, ponad trzy tygodnie. <clears throat> Więc wygląda to całkiem ładnie, moi drodzy. Dobra, to by było na tyle w tym filmie. Dzięki serdeczne za obejrzenie, za wysłuchanie i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym materiale na kanale. Także, no cóż, widzimy i słyszymy się jutro, czyli dwudziestego szóstego kwietnia, kiedy to, fu, wróć, dwudziestego szóstego lutego, kiedy to e, będę nagrywał dla Was kolejne materiały. A dzisiaj, na ten moment, no cóż, kończymy. Ach, znowu trochę przysiadłem, znowu trochę materiałów dla Was nagrałem, ale to dobrze, gdyż coraz mniej materiałów mi zostało i z materiałami będę coraz bardziej na bieżąco. Także do, a do nadchodzącego wydarzenia zostały dwa dni i godzina, także może się wyrobię. Moi drodzy, to by było wszystko. Dziękuję serdecznie za obejrzenie, za wysłuchanie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym materiale na kanale. Trzymajcie się. Pa, pa.